Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Krótkich Faktów. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału, jeżeli lubisz różne ciekawostki. Dzisiaj zajmiemy się tym, jak obliczyć średnią cenę zakupu. I to średnią cenę zakupu, nieważne tak naprawdę czego. Czy to będą akcje jakiejś firmy, w którą inwestujemy, czy zakup złota, czy zakup kryptowalut. Akurat na przykładzie właśnie bitcoina chciałbym, czyli kryptowaluty numer 1, chciałbym Wam pokazać, jak liczyć średnią cenę zakupu, po jakiej kupiliśmy, ale tak jak mówię, tyczyć się to może wszystkiego innego, co ma tak naprawdę cenę i ilość. Jeżeli kupujemy sobie na przykład akcję jakiejś firmy i zrobiliśmy ileś transakcji. Raz kupiliśmy 5 akcji po jakimś tam kursie, potem 10 akcji po jakimś innym kursie, potem znowu, nie wiem, 7 akcji po jakimś jeszcze innym kursie i tak dalej, i tak dalej. Tych transakcji się troszkę uzbierało. To już nawet ciężko jest to tak głową objąć i czuć nawet tą średnią cenę zakupu, po jakiej po prostu jeszcze jesteśmy na plusie z tej inwestycji, a poniżej której jesteśmy na minusie z tej inwestycji. I tutaj z pomocą właśnie przychodzi nam średnia ważona, która w prosty sposób pozwala obliczyć właśnie średnią cenę, po jakiej zakupiliśmy dane aktywo. Tak jak mówię, ja posłużę się przykładem zakupu kryptowaluty Bitcoin. I tak, potrzebujemy przynajmniej dwie dane. Pierwszą daną to jest kurs, po jakim kupowaliśmy, a druga dana to jest ilość, jaką zakupiliśmy. I tak, jeśli chodzi o kurs, no to na początek wpisujemy sobie kurs 248 tysięcy, ponieważ po takim dokonałem swojej pierwszej transakcji w bitcoina, czyli praktycznie na samej górce, jak była hossa. No, gorzej, że tak powiem, wejść się w ten rynek nie dało, ale tutaj jeszcze muszę wejść sobie zobaczyć, ile tam dokładnie mam zapisane te transakcje, ile dokładnie wtedy kupiłem. Aha, przecinek 0008 bitcoina. Czyli nie tak dużo na szczęście, ale też nie jestem stratny na tej inwestycji, co za chwilkę postaram się Wam pokazać właśnie dzięki, właśnie na przykładzie średniej ważonej i dzięki temu pokażę też Wam przy okazji metodę inwestycyjną, jaką jest uśrednianie ceny zakupu. Więc tak, tworzymy sobie w Excelu bądź w programie Numbers, tak jak w moim przykładzie na Macu, ale to się niczym nie różni, jeśli chodzi o te formuły, które będziemy używać. Tworzymy sobie arkusz i w jednej kolumnie wpisujemy kurs, w drugiej ilość, po jakim kupiliśmy. Wpisujemy każdą transakcję, tak, którą chcemy sobie tutaj uśrednić, znaczy, którą dokonaliśmy i na podstawie której chcemy zobaczyć, jak to wyglądało.
Ok, gdy mamy już wypełnione wszystkie te transakcje, przechodzimy do tworzenia kolejnej kolumny. Ta kolumnę nazwiemy sobie koszt, ponieważ to jest iloczyn kursu przez ilość, czyli tak naprawdę koszt, jaki wydaliśmy, ile pieniędzy wydaliśmy przy danej transakcji. Jeżeli mamy tą wartość gdzieś tam, co ja zrobiłem, przepraszam jeszcze raz. Czyli mamy tą wartość gdzieś zapisaną, to możemy ją tu po prostu przepisać. Ale tak, żeby obliczyć iloczyn, to w Excelu czy w Numbers wygląda to tak samo. Klikamy znaczek równa się, klikamy lewym przyciskiem myszy na pierwszą wartość, którą chcemy pomnożyć, następnie znaczek mnożenia, czyli gwiazdka, i lewym przyciskiem myszy wskazujemy drugą wartość, przez którą chcemy pomnożyć. Tak? I klikamy Enter. I to jest właśnie ten iloczyn tej wartości i tej wartości, czyli koszt. Następnie łapiemy sobie tu na dole tej komórki, aby przeciągnąć automatycznie tą formułę na wszystkie pozostałe tutaj transakcje. Teraz tak, potrzebujemy sobie zsumować ilość jaką mamy. Aby zsumować wartości, i to w Excelu i w Numbers znowu tak samo, klikamy równa się, wpisujemy słowo suma, otwieramy nawias i zaznaczamy lewym przyciskiem myszy zakres, który chcemy zsumować. Następnie potrzebujemy sumę kosztów i analogicznie równa się suma, otwórz nawias, zaznaczamy wszystko, czy cały zakres, Enter. OK. I tutaj pozostało nam tylko obliczyć średnią ważoną, ostateczny wynik. A robi się to tak, że musimy podzielić sumę kosztów przez to jest po prostu slash w prawo, sumę ilości i Enter. I tu wyszła nam średnia ważona. Ta średnia ważona to jest właśnie średni kurs, po jakim dokonywaliśmy zakupu w tych wszystkich transakcjach. I wychodzi na to, że średni kurs zakupu w moim przypadku to jest 129 049, tak? Czyli wystarczy, dzięki temu właśnie pokazałem Wam też, jak wygląda ta uśrednianie ceny zakupu. Mimo tego, że wszedłem na samej górce Bitcoina, to nie muszę czekać, aż cena Bitcoina przekroczy 248 tysięcy, aby być na plusie, ponieważ w tym przypadku moim wystarczy, że cena przekroczy 129 tysięcy, abym był już na plusie na tej całej inwestycji. A to dzięki temu, że nie zaprzestałem na tej jednej transakcji, mimo że cena cały czas spadała, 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 spadała.
A ja, gdy spadała jakoś tam znacząco, widzicie, co jakiś czas tam sprawdzałem sobie tego bitcoina, patrzyłem, o, cena poszła w dół, to troszkę dokupiłem, troszkę dokupiłem, troszkę dokupiłem i tak dalej, i tak dalej. A teraz, no można powiedzieć, że już jestem do przodu na tej inwestycji, ponieważ na dzień dzisiejszy cena bitcoina to jest jakieś 165 tysięcy. No więc tak, na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że ten przykład był dla Was ciekawy, że pokazałem Wam, jak obliczyć średnią cenę zakupu dowolnego aktywa na iluś tam transakcjach, no ponieważ to nie jest takie tak naprawdę intuicyjnie od razu proste. Przy okazji też gorąca prośba, żebyście dali znać w komentarzach, czy jesteście zainteresowani właśnie taką tematyką inwestycyjną, żebym pokazywał Wam też informacje na temat, no, czy to kryptowalut, czy to akcji, czy ogólnie jakichś metod inwestycyjnych, czy jakichś wyliczeń, czy jakiejś tam teorii dotyczącej, no na przykład nawet tego bitcoina, którym ostatnio, nie powiem, się dość mocno interesuję i innymi kryptowalutami. Także będę wdzięczny za Wasz feedback w komentarzach. No i to chyba tyle. A dla tych, którzy chcieliby zakupić swoje pierwsze kryptowaluty, to też w opisie pod tym filmem postaram się wrzucić linki do dwóch giełd, z których sam korzystam. Korzystam też ostatnio z Revoluta, który też wprowadził możliwość kupowania krypto u nich, więc te linki postaram się Wam też umieścić w opisie tego filmu. Czekam na komentarze, gorąca prośba też o łapki w górę, no i wszystkiego dobrego w nadchodzącym nowym roku. Trzymajcie się, cześć!